Dzisiaj wyjątkowy i bardzo ważny dzień w kalendarzu pracy szkoły. Dzisiaj żegnamy uczniów, którzy jutro ukończą edukację na tym etapie edukacyjnym, czyli ukończą szkołę podstawową. Dzisiaj żegnamy ich tutaj i będziemy za nimi tęsknić. To jest osiem lat, które spędzili u nas w szkole. Osiem lat temu przyszli do szkoły pełni obaw, niepewności, pełni lęków, jaka będzie ta szkoła. Przyprowadzili ich tutaj rodzice. Dzisiaj rodzice uczestniczą w tym ważnym dniu pożegnania właśnie uczniów tutaj w szkole. Osiem lat to bardzo duży okres czasu. Osiem lat to jest, to jest najważniejsze osiem lat w życiu młodego człowieka. Kiedy zdobywa nie tylko wiedzę i umiejętności, ale kiedy odkrywa po prostu świat, uczy się w nim być. I w tym towarzyszyli im nasi nauczyciele.
Szkoła od początku kształtowała mnie jako sportowca. Zaczynałem tutaj od najmłodszych lat, tak naprawdę już w klasie pierwszej poszedłem na pierwsze treningi dzięki właśnie ówczesnemu panu od W F u, którego serdecznie pozdrawiam. No i tak jak mówię, no, szkoła jest ważna w każdym, w każdym życiu i ona jakby zaczęła i dała tą iskierkę w dążeniu do tego celu, którym jest teraz gra w koszykówkę. Najważniejsze jest to, żeby cały czas dążyć do, do swojego zamierzonego celu, pamiętać też o, o szkole, bo to jest bardzo ważne. Trzeba mieć zawsze jakąś drugą, drugą perspektywę na życie. Sport, sport jest ważny, ale trzeba, trzeba zawsze, zawsze pamiętać jeszcze o tym, co może być, bo wiadomo, sport to są też kontuzje. Jest to ciężki kawałek chleba, ale tak jak mówię, najważniejsze jest, żeby no, spełniać swoje marzenia i, i dążyć do, do postawionych dla siebie celi.
W kalendarzu każdej szkoły są zawsze dwie stałe daty, ważne dla każdego ucznia i dla każdego nauczyciela. To dzień rozpoczęcia i zakończenia roku szkolnego. Ale wśród zakończeń jest jedno szczególne. Jest to zakończenie edukacji w danej szkole. I to właśnie dla Was, uczniowie klas ósmych Publicznej Szkoły Podstawowej numer trzydzieści siedem z oddziałami sportowymi imienia Stanisława Staszica w Wałbrzychu, nadszedł dzisiaj ten moment.